Witam na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam Miss Plant odcinka trzeciego roślinnej wycieczki po moim domu. Następnie opowiem o moich aglaonemach i oczywiście je pokażę, a w ostatniej części filmu znajdzie się miejsce na roślinne aktualizacje. Zapraszam na odcinek. I tak jak już widać, królową odcinka trzeciego została aglaonema Maria. No tym razem było bardzo ciężko wybrać tę najpiękniejszą według moich widzów roślinę. I dosłownie jednym głosem wygrała ta roślina, którą przypomnę, że uratowałam z półki śmierci w Obi. Kiedy ją kupiłam, no była przynajmniej o połowę mniejsza. W międzyczasie też się troszkę rozkrzewiła. W tej chwili ma 3 pędy i z każdego z tych pędów wyrasta biały kwiat. No i tak jak przeczytałam w Wikipedii, właśnie nazwa aglaonema pochodzi od greckich słów aglaos, co znaczy jasny, piękny, i nema nić. I to właśnie dotyczy tych białych kwiatów, które tutaj widać. Ten akurat już przekwita, ale już widać, że następny tutaj będzie niedługo się otwierał. Ta roślina ma takie ciemnozielone liście z jasnymi przebarwieniami. No i dlatego też zostawiam te kwiaty. Wydaje mi się, że są one dużą ozdobą tej rośliny. Nie wycinam ich. Aglaonemy w warunkach naturalnych rosną w tropikalnych lasach południowo-wschodniej Azji, czyli w miejscach o podwyższonej wilgotności, no i w dużym zacienieniu, ale mimo tego są bardzo łatwe w uprawie. Latem aglaonemy podlewamy częściej, zresztą tak jak wszystkie rośliny, tak mniej więcej 2 razy w tygodniu, natomiast teraz jesienią i zimą wystarczy raz w tygodniu, ale trzeba się zawsze upewnić, czy podłoże troszkę z wierzchu przeschło, bo mimo że ta roślina podobno lubi wilgoć, to ja jednak pozwalam zawsze przeschnąć tak na jakieś 2 centymetry temu podłożu. Jeśli chodzi o stanowisko, to one są bardzo wdzięczne, dlatego że zniosą właśnie takie bardziej zacienione miejsca w naszych domach. Oczywiście rośliny o takich pstrych, kolorowych bardziej liściach wymagają więcej światła, no bo w takich mocno zacienionych miejscach po prostu nie będą się tak ładnie wybarwiały. Podłoże do tej rośliny powinno być o odczynie lekko kwaśnym. No i ta moja jest tutaj posadzona w osłonce, takiej dosyć dużej, ale jednak doniczkę ma taką małą.
Ponieważ jej korzenie aglaonem nie są duże, one się rozrastają raczej tak na szerokość, rosną płytko, a szeroko. No i właśnie takich doniczek wymaga. Ta moja jest nawet troszkę obcięta, bo ona mi tutaj wystawała z tej osłonki. A na dnie mam keramzyt. No wypadałoby go troszkę podlać, żeby tą wilgotność wokół rośliny też w ten sposób zwiększyć. I tak jak czytałam, te rośliny dorastają średnio do około 50 cm wysokości, ale po jakichś 2-3 latach tracą na swoim uroku, ponieważ te dolne liście obumierają i tworzy się taki łysy pień goły i warto by wtedy te rośliny odmładzać poprzez ucinanie górnych pędów i można je podobno ukorzeniać bezpośrednio w ziemi. Ja jeszcze tego nie próbowałam, ponieważ te rośliny, które mam, są jeszcze młode. Jeśli chodzi o szkodniki, to u mnie pojawiły się właśnie na tej roślinie wełnowce, ale bardzo szybko udało mi się je wytępić już po pierwszym spryskaniu środkiem chemicznym. Najstarsza roślina, najstarsza aglaonema u mnie to jest ta Osaka. Kupiłam ją jakieś 1,5 roku temu w zielonym parapecie i to było moje pierwsze zamówienie z tego sklepu i w ogóle ze sklepów internetowych. Ona przez rok stała w miejscu, miała te dwa pędy, z którymi przyszła do mnie, nic się więcej nie działo i dopiero teraz latem zaczęła wypuszczać im tutaj młode pędy i mocno się rozkrzewiać. Tutaj je widać, one są troszkę ciemniejsze, ale myślę, że z wiekiem będą takie bielutkie jak tutaj te górne liście, które widać, że tylko mają obrzeża zielone, no i nerwy. I gdzieniegdzie jakieś drobne takie plamki. Następna roślina również z zielonego parapetu to jest odmiana Brightness Queen. No i tutaj dla odmiany nerwy są lekko różowe i mają też takie drobne plamki różowe na zielonych liściach. I ogonki liściowe również są takie jasno-różowe. Ta roślina też wypuszcza tutaj młode listki. Jeden i gdzieś tutaj jeszcze, a i tutaj jest jeszcze następny. Także mimo jesieni nadal rośnie. A to już roślina z Obi, odmiana Christina. Ta roślina ma takie jasno-zielone, właściwie takie troszkę w szarawy, w srebrny wpadające liście z zielonymi nerwami i z zielonymi ciapkami. Ona też wypuszcza tutaj młode listki i tak jak widać, tak jak i było w Marii, ona ma te liście takie błyszczące, jakby nawoskowane.
I taki maluszek z Obi, odmiana China Red. No i niestety tę roślinę prawie że uśmierciłam. Po prostu ją przelałam, straciła dwa dolne liście, one zżółkły. Przesadziłam ją do nowego podłoża. Teraz to żółknięcie się zatrzymało i ona tak stanęła w miejscu. No ale mam nadzieję, że uda mi się ją uratować. I tak wygląda cała moja kolekcja aglaonem. Na razie jest ich tylko 5, ale to na pewno nie jest moje ostatnie słowo. Myślę, że jeśli lubicie takie kolorowe akcenty w domu, to aglaonema to bardzo dobry wybór, ponieważ występuje w przeróżnych odcieniach zieleni, bieli, różu, czerwieni, także można wybrać na pewno coś dla siebie. Przy tym jest rośliną bardzo łatwą w uprawie, chociaż, o czym nie powiedziałam, jest rośliną trującą. Dziś spróbuję również uratować moją peperomię watermelon, chociaż szans dużych na powodzenie tutaj już nie widzę. Ona wygląda niestety coraz gorzej. Jedynie te najmłodsze listki, najmniejsze, wyglądają zdrowo. No pozostałe już są umierające. Także spróbuję ją wyjąć z tego podłoża, zobaczę, co tam dzieje się w korzeniach i przesadzę do nowego. Nawet nie mogę jej rozmnożyć za bardzo, nie ma z czego, bo te listki są naprawdę takie maleńkie, że ciężko byłoby. No ale na szczęście ja ją kupowałam tak mniej więcej rok temu i jak odnalazłam filmik, to już wtedy miałam z nią problemy od samego początku. I wtedy ją właśnie rozmnażałam z liścia i tą roślinkę podarowałam mojej koleżance, także u niej rośnie zdrowo. No i mam nadzieję, że na wiosnę będę sobie mogła jakiś listek uszczknąć od niej i spróbować ją jeszcze raz rozmnożyć, bo bardzo ta roślina mi się podoba. Po wyjęciu z podłoża te korzenie wyglądają tak średnio. No prawdę mówiąc, myślałam, że będzie dużo gorzej. Przygotowałam sobie teraz mniejszą doniczkę. Ona była w tej czarnej, teraz wsadzę ją do tej szarej. Może właśnie tam było za dużo miejsca na te korzenie. Zwłaszcza, że one są bardzo delikatne, one są takie cieniutkie jak włosy, <laughs> dosłownie prawie, więc myślę, że dlatego z tą rośliną jest taki problem i jest taka kapryśna, bo ma te korzonki właśnie takie bardzo delikatne. Peperomia już jest w nowym podłożu. Zdecydowałam się na to moje ulubione podłoże do sukulentów i kaktusów. No zobaczymy, czy będzie sukces, czy też będę musiała się pożegnać z tą rośliną.
Na dziś mam jeszcze jedną roślinę do przesadzenia, tego właśnie storczyka. Zobaczcie, korzenie tutaj na zewnątrz to już tworzą taki dosłownie busz. Będę próbowała je wsadzić teraz do podłoża, nie wiem, czy mi się to uda. Będę również próbowała troszkę tą roślinę tak spionizować, bo ona jest teraz taka krzywa, że ja muszę przytrzymywać ją ręką, żeby się nie przewróciła. No, na co dzień ona jest w osłonce, więc jej to nie grozi. No na pewno powinnam dużo wcześniej przesadzić, a nie było czasu, bo ona już wypuszcza dwa pędy kwiatowe. Tu jest taki mniejszy i jeszcze jeden większy. Także teraz spróbuję oczyścić ze starego podłoża. Przygotowałam też taką większą doniczkę, bo tych korzeni jest naprawdę dużo i w środku w doniczce również. Zobaczymy, czy będzie potrzebna taka większa, czy zmieści się jeszcze do tej, w której teraz rośnie. Wycięłam trochę takich martwych korzeni, nie było ich dużo. No i co, teraz spróbuję wsadzić do tej większej doniczki. Storczyk już jest przesadzony. Udało mi się większość korzeni upchnąć do doniczki, no tylko część tutaj wystaje. Podwiązałam również te pędy kwiatowe. Na razie tak delikatnie, no bo one są bardzo kruche, bardzo łatwo je złamać, co mi się już niestety zdarzyło i to wielki płacz wtedy. Także będę co jakiś czas próbowała skracać tą tasiemkę, żeby były bardziej w górę skierowane te pędy, żeby nie zajmowały mi tyle miejsca. Dziś nie podlewam tych dwóch roślin, zrobię to dopiero jutro. Ani peperomi nie podlewam, ani storczyka. A to jest podłoże, które stosuję do moich storczyków z firmy Substral i też kupuję je w Obi, tak samo jak to podłoże do sukulentów, czyli Komposana. Jeśli chodzi o przesadzanie orchidei, to wcale nie musicie upychać tych korzeni powietrznych do podłoża, tak jak ja to zrobiłam. Po prostu mnie się tak bardziej podoba i tylko ze względów estetycznych to zrobiłam. No a jeśli byście chcieli też właśnie w ten sposób postąpić, to najlepiej te korzenie wcześniej namoczyć w wodzie. One się wtedy zrobią zielone i takie bardziej giętkie i będzie mniejsza szansa na to, że się połamią podczas tego przesadzania. No i taka bardzo miła wiadomość. Strelicja wypuszcza pierwszego liścia w moim domu. Tutaj rozwija się pięknie. I to, co mnie zdziwiło, to to, że on od razu wychodzi pęknięty, bo tutaj widać, bo ja myślałam, że ten liść pęka dopiero jak już jest dorosły, no okazuje się, że to inaczej wygląda.
Będzie jeszcze jeden liść się rozwijał, tutaj z drugiego pędu. Ta roślina stoi u mnie w sypialni, także jak rano się budzę, mogę codziennie obserwować coraz większy i piękniejszy ten liść. No i te pobudki moje będą dłuższy czas takie przyjemne, bo potem będzie się następny liść rozwijał. I chciałam Wam jeszcze pokazać moje geranium, bo też dzieje się z nim coś złego. Codziennie obrywam kilka żółtych listków. Dzisiaj też już to zrobiłam, ale nadal widzę, że tutaj coś się żółci jeszcze. Spróbowałam je przesadzić do nowego podłoża. Zobaczymy, czy to pomoże, bo na pewno światła mu nie brakuje, dlatego że stoi cały czas na parapecie okna południowego. No nie wiem, czy to jest spowodowane jesienią, czy też ta roślina po prostu się tak starzeje. Zobaczymy, czy to przesadzenie coś pomoże. A na koniec chciałabym Wam jeszcze bardzo podziękować za głosowanie pod poprzednim filmem, za wszelkie komentarze, łapki w górę, za subskrypcję. Dziś również dziękuję za spotkanie i do następnego odcinka. Cześć!